Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z trzema lekcjami, których nauczyłam się od Rexa Maughan'a, założyciela firmy Forever. Był to niezwykły człowiek z ogromną charyzmą, który wiele dobrego zrobił dla ludzi, a dzisiaj jest rocznica jego urodzin, dlatego postanowiłam podzielić się z Tobą tymi trzema uniwersalnymi lekcjami, które przydadzą się Tobie nie tylko w biznesie, ale również w życiu. Żeby nakreślić tylko może krótko, to chcę powiedzieć, że nakreślić osobę Rexa, to chcę powiedzieć, że to był człowiek, który po czterdziestce założył firmę Forever Living. Założył ją nie dla zysków, bo już na tamtym etapie był człowiekiem majętnym i zgłaszali się do niego różni ludzie, którzy szukali inwestorów. I często były to oferty branży network marketingu i Rex Maughan postanowił się tym zainteresować. Sam wywodził się z branży nieruchomości, dlatego też nieruchomości są bliskie, bliskie firmie Forever i Forever część nadwyżek budżetowych właśnie inwestuje w nieruchomości. Wiele też siedzib firmy Forever na całym świecie po prostu należy do firmy, ale też mamy swoje ośrodki wypoczynkowe w wielu miejscach na świecie i Forever z tego korzysta i tam organizuje również zjazdy, podróże, by gościć też tam przedsiębiorców Forever. Więc mówię o tym, że Rex założył firmę Forever Living w takim momencie, kiedy był majętnym człowiekiem i który po prostu miał już duże pieniądze i chciał je zainwestować dalej, ale chciał to robić też z misją, by pomagać drugiemu człowiekowi. I trzy takie punkty sobie wypisałam, takie rzeczy, które wzięłam sobie do serca, o których Rex mówił. Pierwszy punkt to jest taki, że nie ma drogi na skróty. I myślę, że to jest ważna lekcja, szczególnie dla nas, którzy żyjemy w takich dzisiejszych czasach, czasach takich szybkich, instant, gdzie wszystko chcemy mieć na już, najlepiej na wczoraj, szybko oczekujemy efektów i zapominamy o tym, że wszystko, co wartościowe, wymaga czasu, że nie ma drogi na skróty i nie warto po prostu nawet podążać tą ścieżką, kiedy szukamy jakichś takich skrótów, że prawa natury są na pierwszym miejscu. Co mam na myśli?
Jak tak pomyślisz sobie właśnie o prawach natury, o sezonowości na przykład, albo o tym, że czy rolnik, który wysiewa jakąś roślinę, tak? Czy on oczekuje, że za tydzień, już za miesiąc będą efekty? No nie, często jest to dłuższy proces, yy, albo kilkumiesięczny, albo wieloletni nawet, w zależności od roślin. To nie jest tak, że na już będą efekty, a my czasem tak właśnie chcemy. Czy tak samo, jeżeli chcesz yy, przebiegnąć półmaraton na przykład, czy od razu, na przykład dzisiaj pojawia się w Twojej głowie takie marzenie, chcę przebiegnąć półmaraton, czy już dzisiaj od razu zakładasz strój biegowy i biegniesz dwadzieścia kilometrów, czy to dwadzieścia jeden kilometrów? No nie, nie byłabyś w stanie. Trzeba się do tego przygotować, tak? Małymi etapami, krokami, mniej krótsze dystanse, trening ogólnorozwojowy. Przygotowujesz się do tego, żeby w pewnym momencie to zrobić, przebiegnąć półmaraton. I tych przykładów można mnożyć, tak? Z odchudzaniem. No, tych przykładów po prostu z różnych dziedzin życia można mnożyć, więc wszystko, co wartościowe, wymaga czasu, wymaga takiej konsekwencji, systematyczności, zaangażowania i potrzeba na to czasu. A my żyjemy trochę w takich właśnie czasach instant i chcemy mieć to na już i no, jesteśmy takim społeczeństwem, ludźmi, którzy żyją w tych czasach, ja nieraz o tym już nieraz mówiłam, że nie wiadomo, co jest prawdą, a co nie. Dużo y, wszelkich treści mamy na mediach społecznościowych. Niestety niektórzy ludzie się po prostu kreują i to, co pokazują, nie jest prawdą, jest wyreżyserowane. Wiele ludzi przedstawia się jako e, majętni, a prawda jest taka, że ludzie, którzy e, posiadają prawdziwe pieniądze, duże pieniądze, nie obnoszą się z tym w internecie, a ci, którzy właśnie żyją na kredyty, na karty kredytowe, żyją ponad swój stan, yy, pokazują to w internecie, obnoszą się w tym, w ten sposób próbują sobie dodać, nie wiem, wartości, poczuć tą pewność siebie, a, a ci, którzy naprawdę to posiadają, nie robią w ten sposób, tak? I tak samo też jest z biznesem online. Ktoś chce zacząć budować dodatkowy dochód, chce mieć biznes online, chce mieć niezależność finansową, chce mieć taką wolność swoją i decyzyjność i oczekuje na przykład, że za dwa trzy miesiące yy, będzie w stanie porzucić swoją pracę etatową. No nie jest to możliwe, bo to jest tak samo. Prawo natury wymaga czasu, wymaga zaangażowania. Żeby zbudować coś solidnego, potrzeba też na to czas. Jest taki cytat, który czasem właśnie mi się gdzieś tam pojawia w internecie, że ludzie nie mają cierpliwości, by trzy lata budować swój biznes, a mają cierpliwość, by czterdzieści lat pracować na etacie. Każdego dnia, osiem godzin dziennie. I to jest to porównanie. Także pierwsza lekcja, już kończąc, pierwsza lekcja, którą nauczyłam się, którą wzięłam od Rexa Maughan'a, to jest to, że nie ma drogi na skróty. Wszystko, co wartościowe, wymaga czasu, wymaga naszego zaangażowania i konsekwencji. Druga rzecz, którą się nauczyłam od Rexa, to jest to, że pieniądze rozwiązują większość naszych problemów. I możesz się ze mną nie zgodzić, ale jak sobie przeanalizujesz, przemyślisz różne sytuacje, różne problemy, trudne wyzwania, to zobaczysz, że w większości da się to rozwiązać za pomocą pieniędzy. I Rex Maughan właśnie stworzył firmę Forever dlatego, żeby pomóc ludziom godnie żyć. Yy, przeczytam jego słowa, cytat, dosyć znany. Yy, I Rex powiedział tak, że największą przyczyną chorób na świecie jest pusty portfel. Jeżeli chcesz, aby ludzi cierpiących było mniej, daj im szansę na godne życie. I w network marketingu my dajemy innym ludziom nie rybę na tu, tu na już, żeby się nakarmili, tylko dajemy wędkę i uczymy, jak mieć tą rybę każdego dnia. Tak w przenośni, w metaforze, tak? Dajemy te narzędzia i możliwości, jak godnie żyć każdego dnia, jak zarabiać pieniądze, które umożliwią Ci godne życie. I jeżeli jesteś osobą, która uważa, że pieniądze nie są ważne, to pokażę Ci nawet na przykładzie zdrowia, tak? Czy łatwiej jest być osobą, która ma problemy zdrowotne, ale ma pieniądze, czy osobą, która ma problemy zdrowotne, ale nie ma pieniędzy? Dzięki pieniądzom yy, możesz poprawić jakość swojego zdrowia. Możesz skorzystać z profilaktyki zdrowotnej, yy, z, nie wiem, z prywatnej fizjoterapii, masaży, z wysokiej jakości suplementacji, która poprawi stan Twojego zdrowia, z konsultacji z najlepszymi lekarzami. Możesz zredukować swój stres, na przykład pracując mniej, krócej, mając czas dla siebie, zadbać o swoje, jakość swojego żywienia, skorzystać z konsultacji dietetycznej, zadbać o swój ruch, być może indywidualny trening. To wszystko tak naprawdę pieniądze powodują, że możesz sobie pozwolić na więcej. Oczywiście wiele rzeczy można zrobić bezpłatnie. Mamy internet, gdzie mamy tak naprawdę multum informacji, można bezpłatnie różne treści znaleźć. Natomiast Trudno te informacje też przesiać, które są rzetelne, które są prawdziwe, które Tobie indywidualnie pomogą, bo każdy przypadek jest inny. Także pieniądze naprawdę w wielu, wielu problemach pomagają, ułatwiają, przede wszystkim ułatwiają życie. Więc to jest druga lekcja, którą wzięłam sobie od Rexa Maughan'a. I trzecia to jest taka, jeżeli nie czujesz pasji i radości z życia i z pracy, to zatrzymaj się, odpocznij. Rexowi bardzo zależało na tym, żeby ten biznes online, biznes nie tylko online, bo w tamtych czasach nie było jeszcze online, ale ogólnie, żeby forever, żeby ten biznes, żeby tą pracę robić z radością, z pasją, bo jeżeli ty masz energię, ty masz radość, ty jesteś zadowolona z życia, to jesteś w stanie pomóc innym ludziom również. Jak to się mawia, z pustego i Salomon nie naleje. Jeżeli ty jesteś bez energii, taka zmęczona, wypruta, przytłoczona, nie jesteś w stanie też pomóc innym ludziom. Więc Rex nawiązywał do tego, że jeżeli nie czujesz się na siłach, to zatrzymaj się, weź sobie wolne, odpocznij, zanurz się w siebie, pomyśl, co sprawia tobie radość, pomyśl o swoich marzeniach, wróć do swoich właśnie wartości, marzeń, do tego, co jest ważne, żeby wzbudzić tą pasję na nowo. Nie wiem, kto z Was ma takiego szefa, który mówi, jak jesteś zmęczona, to odpocznij, weź sobie wolne i zastanów się nad, pomyśl o swoich marzeniach, zastanów się nad tym, co sprawia Tobie radość i przyjemność w życiu. Jest to ogromna, ogromna lekcja. Mówi się też, że właśnie jeżeli Ty prowadzisz ten biznes, to Ty jesteś tą kurą znoszącą złotą, złote jajka. I Ty jesteś najważniejsza w tym biznesie, dlatego potrzebujesz dbać o siebie, dbać o swoją energię, no bo nie jesteś w stanie też pomóc innym. Ty sama jesteś bez tej energii. Także to są moje takie trzy kluczowe lekcje, które mi pomagają na co dzień, nie tylko w biznesie, ale też w życiu. Ale też jestem wdzięczna Rexowi za to, że stworzył firmę Forever, stworzył ten model biznesowy, dzięki któremu ja mogę zarabiać, ale też mogę wspierać inne osoby w tym, żeby zarabiały pieniądze na godne życie. I staram się ten biznes prowadzić holistycznie w taki sposób właśnie, żeby wspierać inne osoby, wzmacniać je, ale też dbać o siebie, dbać o swoją energię, dbać po prostu o siebie, żebym miała siłę i energię dalej dzielić się z Wami różnymi treściami, wspierać osoby współpracujące ze mną, dzielić się wiedzą, informacjami z moimi klientami. Także mam nadzieję, że było to dla Ciebie pomocne. Wszystkiego dobrego Ci życzę i, i pięknego dnia. Cześć!